Jak ustawić dla klienta domyślny sposób szyfrowania przesyłanych mu dokumentów w subiekcie nexo, nexo PRO? Dla każdego klienta, czy to firmy, czy osoby fizycznej, można w programie określić domyślny sposób szyfrowania wysyłanych drogą mailową wydruków dokumentów. Przejdź do modułu Klienci i poprzez opcję Popraw otwórz wybraną kartotekę klienta do edycji. Przejdź do zakładki Wydruki. Ustaw domyślny sposób szyfrowania dokumentów i potwierdź swój wybór, klikając Zapisz. W programie dostępna jest również operacja zbiorcza, umożliwiająca zmianę sposobu szyfrowania dokumentów dla wielu klientów jednocześnie. Od tego momentu przy wysyłce dokumentu do klienta program będzie automatycznie ustawiał wybrany sposób szyfrowania dokumentu jako domyślny.